Cześć, witajcie w nowym odcinku.
One, two, three, jump!
Mówiłem pod koniec poprzedniego odcinka, że już mniej więcej wiem, co wybrać i to jest Surfers Paradise z tego, z tego względu, że jeździmy teraz po plaży, czy tam po jakichś terenach, wiecie, też już rozległych i to by było mniej więcej podobne, a chciałem naprawdę troszeczkę wskoczyć też do miasta, a zbudować sobie, tak, pewnie. Chcę wskoczyć do miasta i zobaczyć, jak to tam wygląda.
Horizon Surfer's Paradise. I can set everything up and get the party started. Feel free to stick around here and arrive fashionably late.
No, widzicie. A siedemdziesiąt jeden procent. No dlaczego? Chcieli poczuć klimacik miasta. Może być naprawdę tam fajnie. Mm, wybuduj nowe miasteczko. Ja tam mam podjechać. Okej, that's awesome. Tylko main unknown. Oceń grę, aby dać nam znać, co o niej myślisz. Nie będę tego robił na wizji. Na razie macie troszeczkę biedę z tym. A samochody. O właśnie, przejść do salonu. Mogę zmienić. Do najbliższego. Ciekawe, najbliższy to gdzie mnie wydupcy tam? A popularne. Ulepszenia nie. Ja chcę sobie zobaczyć salon. Horizon poleca, pokaż wszystko. Ja nie chcę pokazać wszystko, tylko moje. Ulepszenia, Forza Vista, warsztat. Moje samochody. O właśnie. Tym chcę jechać, wsiąść do samochodu. Mógłbym też nim coś nieco ulepszyć, tak? Ale... O właśnie. Ulepszenia. Pokaż, ile to tu mniej więcej kosztuje. Własne ulepszenia, automatyczne ulepszenia i tutaj z tego...
Okay, so you're not fussed about the ingredients, you just want the cake. Not a problem. You set a performance target, and I'll put together all the parts to get you there.
Okej, rozumiem. Automatyczne ulepszenie. S jeden, czy też klasa modów seryjnych o wysokich osiągach. Ultra wysokiej mocy. Jakie ja mam teraz? Cały czas jest pod S jeden. Obliczanie ulepszeń. To działa podobno na tej zasadzie, że ściąga ulepszenia od innych graczy z sieci, którzy też grali i w ten oto sposób mogę mieć gotowca, tak? Ile to kosztuje? pięćdziesiąt trzy tysiące. Stary. Czy mi to w tym momencie jest potrzebne? Raczej wątpię. Wejdźmy po prostu na zewnątrz i jedźmy do miasta. Mam oznaczoną trasę. Pokażcie mi mapę. Mapa świata. Oznacz mi trasę. Ej, no kawałek jest, ale to, to nic. dziesięć kilometrów. Moim Fordem, słuchajcie, sama tylko i wyłącznie przyjemność. Nic więcej. Trasa do miasta. Coś, co ja lubię. Zdecydowanie. Bang, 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 bang. Nie wiem, co wy sądzicie i jak się nakręcacie, ale jeśli chodzi o nową mafię, bo mafia co jak co, czekajcie, mamy dwudziesty siódmy, mafia wychodzi siódmego, dobrze myślę, czy dobrze mówię? Chyba tak, jaki mam w ogóle czas? A, A, a. Mafia wychodzi siódmego i będzie kolejna seria, która będzie trwała równolegle z Forzą Horizon, tam z plan...
Hey mate, banking skill chains earns you skill points, which can be used here in the skill shop. The skill shop offers an array of upgrades and perks, which can be activated with skill points. This is the Festival Boss tab. These perks allow you to unlock upgrades and call in favors to improve your festival. This is the Skills tab. These perks make it easier for you to bank huge skill chains. This is the Instant Rewards tab. These perks offer you instant rewards of credits, X P, and wheel spins.
Okej, fajna rzecz, właśnie tak czekałem, kiedy mi o tym powiecie. Bo z festiwalu, jak zwykle pewnie każdy wziął na początku drona, a jak żeby inaczej. Zresztą patrzcie, nie stoi tam, nie stoi dron. Zazwyczaj jest wyciągnięty. Um, nie wiem, jeśli chcecie zobaczyć wszystkie te umiejętności, to możemy to szybko tak przelecieć i każdy sobie zobaczy. A ja tu zobaczę też tak, co jest mniej więcej. Możecie to blokować. Zdobędziesz, odblokuj promocję, dziesięć kredytów, twój zespół, zespół twojego warsztatu. Raczej tego nie będziemy czytać wszystkiego. Jeśli ktoś chce, to sobie musi pauzować i wtedy sobie odczyta. To zrobię poza odcinkiem, bo to trochę może trwać. Mm, porozmawiaj z D J-ami Horizon, gdy zagrają twój przebój. Będziesz zwiększyć dużo szybciej. Weźmy to, odblokujmy tą zaletę, co jak co, ale to jest ok. A twoje wyniki z unikaj kolizji wzrastają o dziesięć procent, to też mogę wziąć, bo unikam kolizji zbyt często, żeby tego nie wziąć. Pokaż się z dobrej strony, otrzymasz. Tu mamy co? W cieniu wzrasta o dziesięć procent. Nie jeżdżę w cieniu, bardzo rzadko. Dziś więcej na popisowe skasowania. Bang, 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 bang. Pokażę wam to, żeby nie było. Macie jeszcze chwilkę, jak co to sobie przewincie. Błyskawiczne nagrody. Co jest? Miejmy nadzieję, że dostaniesz to, czego chcesz, otrzymujesz możliwość losowania, ale bez uwzględnienia premii V I P. Z reklam w magazynie w całym świecie otrzymujesz jedność P. Powiedzmy dwadzieścia pięć tysięcy. Spoko! To ja rozumiem. Publiczność festiwalu Byrona cię zauważyła, otrzymujesz piętnaście tysięcy. Dobra, też możemy wziąć. Okej, bierz hajsy. Tu mam jakieś losowanie, jeszcze tylko to. Bang, bang, bang. Jeśli kogoś interesuje, to macie dość czasu, żeby sobie zapauzować. Wydałem wszystkie punkty, wracamy. dziewięć kilometrów do końca, czy dziewięć kilometrów nie do końca?
Hey mate, remember you're a big deal here and other racers want to drive with you. If you see another driver cruising next to you beeping their horn, beep back to start a convoy with them.
Okej, no ale jak będzie chciał, ja rozumiem, ale na razie nie wiem. Na razie ja się bawię w efektywne wymijanie, żeby... <laughs> O ryzyka, no jak najbardziej. Żeby mi tu czasem... Stary, co ty zrobiłeś?
Bliziutko, świetne uniknięcie kolizji, jestem dobry w tym, co robię. To nawet się można bawić, jak się jedzie, słuchajcie. Nic nie trzeba robić, żadnych wyścigów, tylko się bawić po prostu. Bo mijanie ludzi to bardzo bliziutko. A chciałem wrócić do Mafii, bo co jak co, ale to jest bardzo fajna seria się zapowiada. A, gra, która może konkurować, może nie na multi, bo na multi nie bardzo, ale może konkurować z G T A standardowo i ta seria może być prześwietna, tym bardziej, że co jak co, przy Forzie było tak, że masa youtuberów zaczęła serię wcześniej, ci co kupili tą o wiele droższą wersję i nie, nie jestem jednym z pierwszych, którzy, który to nagrywa, ale przy Mafii jest tak, że data premiery dla wszystkich jest jedna i ta sama, więc no to jest jakby jak najbardziej na plus, więc zacznę serię na równolegle z innymi, chyba że tam ktoś ma wcześniej dostęp, nie wiem, na może jakieś wersje Xboxowe czy na Playkę. Ja będę ją ogrywał oczywiście na pececie, bo, bo, bo jak inaczej. To jest F P S, więc mm, słuchajcie, czy F P S momentami, tak, trzeba strzelać, więc myszka i klawiatura są dwie rzeczy, które ubóstwiam, tym bardziej, że do Mafii na pewno będą wychodzić modyfikacje i jeśli chodzi o mój drugi kanał, na którym nagrywam modyfikacje do G T A, to do Mafii trzy też będę nagrywał, więc a wersja pecetowa jest tylko jedyną, którą można jak, jako taką modyfikować, bo na konsolach to nie bardzo wychodzi, mm, więc no, dlatego jest P C. A i poza tym będzie ładniejszy i w dwa siedem K. Tak, mimo tego, że odpalicie na przykład na Full H D dwa siedem K, to i tak to ładniej wygląda niż tysiąc osiemdziesiąt p na YouTubach. Bo wtedy YouTube wam wysyła i tak, i tak ładniejszy obraz. Że to jest na pewno, na pewno jak najbardziej na plus. Pomijając, pomijając moje gadanie i pieprzenie o głupotach w tym momencie, zawróć, to chciałem powiedzieć, że wjeżdżamy powolutku do miasta. I tu zaczynają się już zabudowania. Zobaczymy, jak tam karta graficzna, co ona w mieście mi powie. Powie mi, że mam spadać i wypluję, wypluję życie. Za szybką podróż, tak, zniżki jak najbardziej, to jest na plus. Jak widzę tylko jakieś tablice, to to trzeba rozbijać. I to jest fenomenalne. Słup od wysokiego napięcia padł, a tamta tablica, denerwuje mnie to do teraz, tamta tablica nie padła, w którą wderzyłem Lambo, chyba w drugim odcinku, czy trzecim. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy i zobaczmy, co nas tu czeka. Tak, z sześćdziesięciu F P S-ów czeka nas pięćdziesiąt. To na pewno. Ale to nic. Ej, przepraszam, dobrze, poszło, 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 poszło. Jest, okej. Jezus, tu mijam wszystkich, jadę tym środkiem, nabijam punktów. I raczej to tyle. Dobra, budujmy festiwal. To jest tutaj. Bęk. Chcę widzieć, jak to będzie wyglądać.
Raj dla kierowców, otwórz festiwal Surfers Paradise.
Horizon Surfer's Paradise. People can walk straight from the beach to the stage to the starting barrier. It's a masterpiece, even if I do say so myself.
Brawo! Kontynuujemy.
I've been checking out the festival, making new friends. Most of them are cars, but you know.
Moje ukochane autka.
Speaking of, you're here to collect another one, yeah?
Charger, nie Challenger, tylko Charger. O Chargerze mówiłem. Osiągi B, C, D, blablabla, R W D. Wszystkie są R W D, tak, standard. Um, to co jak co, ale nie wiem kogo wziąć. Dodge, Hemi, ej. Hemi, bierzemy Hemi. Co prawda wygląda troszkę tak daremnie, ale weźmy. Ciekawe ile osób ją wybrało. Będzie tutaj takie coś? Oh yeah. Pokażcie, co wy tu macie ciekawego. Pobiera to z sieci. Ten jest ładny. Police! <laughs> Horizon trzy. Ten jest ładny, taki, wiecie, taki czysty, taki, taki, wiecie, mi się podoba. Albo z Marvela weźmy. Ej, weźmy z Marvela. Jak najbardziej na plus. Takie sobie, ale może być. Przede wszystkim, że za darmo. Zmień kamerę, wybierz. Wybierzmy, czy chcesz wybrać ten samochód? Tak, chcę. Zostańmy przy nim i może od razu bym go jakoś spróbował ulepszyć. Będzie mi łatwiej wygrywać wyścigi. Bo nie wiem, jak tymi, tymi, tymi autkami po mieście się będę rozbijał. Mam nadzieję, że dam radę jakoś. Dlaczego bym miał nie dać? Wszystko do zrobienia. Autoprezentacja, standardzik. Oponki. Ja bym zmienił opony, albo fele. Opony nie, fele, ale fele bym zmienił jak najbardziej. Um, what Jesus? Coś przylamiło. Ej, a to mogę co? Mogę to otworzyć? Co w tym momencie się stało? Co to było takie ładowanie się? Okej, i co tyle? A, takie do tyłu tylko. Okej, dobra, czyli to jest do oglądania i tyle. Nic więcej. Tu mogę tylko zmienić felę. To. Styl. Ja wiem, że tu mają być sport, mają być takie, jakie są, ale ja chcę sportowe. Ile za nie muszę zapłacić? Hmm, choć w sumie tamte są lepsze. Sportowe wyglądają tak średnio przy tym samochodzie. Ale okej, niech są, tylko na pewno nie w tym kolorku. Jak się zmienia kolorek?
Kolorek, menadżer ustawień. Nie, przełącz. A przełącz informację o tym. Kolorku nie mogę zmienić. Dobra, nic. Niech zostaną. Rozmiar przednich felg, rozmiar tylnych, szerokość opon tylnych. Zainstaluj konfigurację, niech zostanie tak jak jest. Okej. I teraz zróbmy coś takiego, że sobie cofniemy wszystko. O właśnie. Tuning. Witamy w opcji tuningu. Nie pokazuj tej wiadomości, bo już o niej wszystko wiem. Nie tuning. Tylko tutaj tak, tablicę, kre... o tak, to, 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 to. Własne ulepszenia, wczytaj ulepszenia.
We keep records of every tuning job, so you can look over any of your old setups, or if you wanted to exercise festival boss privileges and borrow somebody else's, I wouldn't be able to stop you.
Pytanie, czy popularność, wszystkie są tak jakby trochę słabe, czy chyba, że te najlepsze kupują, ale no, <laughs> i kupują, ale ten później klasa samochodu mi się zmienia i to fest. Bierzemy to? tysiąc sto, ile to kosztuje? Chciałbym wiedzieć. Cicho, nie pobierz, zainstaluj. Chcę wiedzieć, ile to kosztuje. Nie ma nigdzie informacji o tym. Bierzmy i zainstalujmy. I już. Zapisywanie zawartości. Zobaczymy po prostu, co to daje, nie? W sensie takim, że... Że co? Nie zabrali mi jakby... Nie. sto dwadzieścia dziewięć? Chłopie, przecież ja tego nie zrobię w życiu. Mogę to troszkę ulepszyć. Tak tylko, żeby mi tutaj coś dodało. Ile ty kosztujesz? Pobierz i zainstaluj. Jak to tyle kosztuje faktycznie, to to jest... Dajcie spokój, żeby tyle płacić. Pokaż. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Dobra. Nie, nie, nie. To zostańmy przy takich tych. A własne ulepszenie? Tak tylko troszkę to ulepszyć? Nie pokazuj tej informacji, spadaj. Trochę silnik, tylko tak trochę, wiecie?
If you want to fiddle with your engine, this is the place.
Wlot. To mi nic nie daje. Silnik, tak stricte. Kolektor dolotowy, gaźnik, zapłon, wydech. Tutaj jest blok silnika, pojemność. A, tylko troszkę mi to zmieniacie. Zawory. Co tak naprawdę tutaj daje dużo? Hamowanie, moc plus siedem koni mechanicznych. Tamte ulepszenia są maksymalne. Nie, nie ma tam tych automatycznych ulepszeń, takich ulepszeń, że... Dobra, to to zmienimy. Mm, że słuchajcie...
Mm, że co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że nie ma takich delikatnych ulepszeń. Wszystko ludzie ulepszają na maksa, żeby te, z tych aut wyciągnąć jak ile tylko się da. Um, a na przykład, żeby zrobić takie delikatne ulepszonko, takie tylko ciut, ciut, to trzeba chyba samemu to robić. Nie wiem, czy też czy to się opłaca, czy to jest jakby dobry pomysł z mojej strony. Co ty mi tu uczyniłeś? Nie chcę tego, bo to wszystko tam dostaję po dupie. Kolektor dolotowy. Plus dziewięć. Przyspieszenie trochę słabsze, ale mam więcej koni mechanicznych. Dobra, zostańmy tak, tylko trochę poulepszany. Wycofamy się. A, hamulce, nie hamulce, opony i felgi, aerodynamika. A opony tutaj można, może nie.
If your car needs some new shoes, we can take care of it here.
Nowych kapci. Nie potrzebuję nowych kapci, potrzebuję zainstalować konfigurację, kupić za dziewięć tysięcy dziewięćset i przejechać jeden wyścig nim. W tym odcinku. Zapisywanie zawartości, nie włączaj kompa. Wstecz, wstecz i zobaczymy, co teraz powiecie, dziewczyny.
I had our advanced scouts search for stunts and races around the new festival site. It's not just a paradise for surfers. Have fun.
Okej, to ten jakby najbliżej tutaj. Nieodkryta trasa, mam nadzieję, że będzie w miarę spoko.
We're ready to sign another music station to the Horizon Festival.
Okej, co tu gracie?
Whatever your ears desire.
To.
Epitaph Records Radio. Punk, metal, and hardcore for all the girls and boys. I'll sign them up right away.
Okej. No. Przepraszam. A tutaj? Future Classic też może być. Zresztą i tak za niedługo podpiszemy ze wszystkimi to.
Future Classic Radio. Dance music courtesy of our Australian hosts. I'll sign the deal.
Jazda we własnym rytmie. Pokaż, pozyskaj cztery stacje na rzecz swojego festiwalu Xbox. Okej, wiecie, tu się trochę <laughs> dzieje w tym samochodzie. Aj. Tryb Horizon Online jest już dostępny. Pokaż mi to.
This is Horizon Online. In Horizon Online, coming first isn't everything. Make it clean, make it stylish, make it look good, and you could earn as much X P as the bloke out in front. You've got three ways to play. In Online Adventure, we'll set you up with a bunch of great events all over the country. You and your friends can get straight into the action. All you have to do is drive. Online Free Roam lets you choose your own adventure. We'll turn you and your mates loose on this wide open land. Take some cars out of the garage, run events, tick off the bucket list, or just roam till the sun goes down. And now, for the first time, you can play a Horizon campaign in co-op. Work with your mates to make Horizon Australia the biggest Horizon there's ever been. And everything you do in co-op still counts in your solo campaign. So don't be shy.
Okej, to jest dobra opcja. Fajnie, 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 fajnie. Trzeba by było kogoś z youtuberów ściągnąć. Przygoda online, jazda dowolna, kampania w trybie współpracy, prywatna sesja, centrum wiadomości. Ogółem ukończono cztery procent, jak się cofnę, to mogę jechać. Tam jest znowu um, ten fotoradar. Jeśli znacie youtuberów, takich może nie zbyt za dużych, bo to oni nie chcą zazwyczaj współpracować, ale takich właśnie do dwudziestu tysięcy subów, którzy też kupili Forzę, to możecie mi napisać um, w komentarzu i ja wtedy do nich napiszę i może coś będziemy nagrywać wspólnie. Skonfiguruj zawody. Rywale.
Rivals pits you against the rest of the world to post the best times. Curse of being the best, boss. Everyone wants a piece of you.
Okej. I co to tak? Rounded Cohen, czas do pokonania dwie minuty trzydzieści dziewięć, odległość od rywala minuta czterdzieści siedem, minuta czterdzieści siedem. Nie wiem, a dajmy to, jestem ciekaw, jak to wygląda. Możesz pożyczyć ten samochód za darmo, ale nie będziesz go dostosować. Nie pokazuj tej wiadomości. Mam jechać Mazdą? To już jest lepsze, jedziemy Cliówką. O ja pierdziu, co tu się dzieje w tej grze? Cliówką mam jechać? Co, co ten samochód w ogóle tutaj robi? To tak jakbyście mój samochód, który mam w realu, też wsadzili do tej gry. Rozpocznij pojedynek. Come on. Piękny wóz. Nie no, co tu się dzieje? Renault Clio. Jedziemy. sto kilometrów tak szybko? Nie no, moi drodzy, słuchajcie. Cel, dwie minuty. A co jak nie zrobię tego w dwie minuty? To będzie ciekawe. Dobra, trochę przyhamowałem, też przydarłem. Kolizja, czas okrążenia z flagą. Co? Nie czaję. Okrążenie. A czyli w sensie on też w coś przywalił, bo też wyskoczył taki znacznik. Nie wiem, jestem po prostu ciekaw. Zróbmy to. Hamowanko. Kubeł. Dobry drift, pewnie. Nie ma to jak Clio, Clio. Widzieliście tą zmianę biegów, którą on tam uskutecznił? Ten ruch na drążek, jaki szybki był? Musicie patrzeć przez tylną szybę. To, co on tam robi, to, co się dzieje w kokpicie, zresztą wam pokażę. Wow, zmiana! Minuta, jeszcze trochę. Ej, nie, to jest ciekawa sprawa. <laughs> W ogóle tam mi pozwalali włączyć jakąś trakcję. Czy to ma kontrolę trakcji ten samochód? Kiedykolwiek miał? Czy tam jest wspomaganie? Może te nowsze wersje ok, ale to? Ej, nie, no i zrobiłem. Co, a co, okrążenie ile to ma? Okrążenie drugie. Muszę dwa okrążenia zrobić. Tym. Twój czas. Pokonujesz Rounded Cohen. Aha, dobra, okej, odbierz nagrodę.
I co w tym momencie? To było też na swój sposób takie troszkę inne, ciekawe doświadczenie rywale. Suma, kontynuuj. Ja chciałem to jechać swoim wozem, który dostałem przed chwilą. Byłoby ładniej. Może powtórzymy to po prostu. Chcesz się ścigać z nowym rywalem? W tym momencie nie bardzo. Nie dziękuję. Na pewno nie tym wozem, bo już drugi raz tego nie przeżyję. O co tu chodzi teraz? O! Dobra, to w tym materiale to tyle. Ja sobie tu odpalę wyścig, ale po prostu ze zwykłymi przeciwnikami S I, bo chcę jechać tym samochodem, który swoją drogą robi to tak samo fenomenalnie jak Ford, ten wcześniejszy. Mm, Świetnie, tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się gorąco, zapraszam na kolejny. Cześć, na razie. Pa.